Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur. Kiedyś, kiedy odbywałem moje wielkie rekolekcje ignacjańskie, takie miesięczne, cały miesiąc absolutnego milczenia, drążenia w sobie takiego pogłębionego, dowiedziałem się, że prawie wszyscy żyjemy w zakłamaniu, no może z wyjątkiem wybitnych, wielkich świętych. I większość, to znaczy to nie chodzi o to, że świadomie kłamiemy, tylko żyjemy w zakłamaniu w ten sposób, iż poprawiamy notorycznie swój własny wizerunek. Przypisujemy sobie takie cechy, nawet takie wady, z którymi nam jest jakoś tam w miarę do twarzy. Natomiast usuwamy całkowicie ze świadomości to, czym gardzimy, czego nie cierpimy u innych. I udziałem większości z nas, zdecydowanej większości, prawie wszystkich po śmierci, będzie głębokie, ale to bardzo głębokie rozczarowanie się sobą. No jak się o tym dowiedziałem od dającego rekolekcję ojca jezuity, no to zacząłem prosić Pana Boga, no prosiłem bardzo usilnie, nachalnie wręcz, no Panie, to daj mi tę łaskę, ja nie chcę się rozczarować sobą po śmierci, daj mi tę łaskę, żebym już teraz zobaczył siebie, jak wyglądam w Twoich oczach. A Pan Bóg na to, no oczywiście nie w sensie jakichś tam zwidów akustycznych, tylko taki głos wewnętrzny, serca. Pan Bóg na to, a na pewno, a może jednak nie, a czy, a czy wytrzymasz to, jak to zobaczysz, a zaczekaj jeszcze, a poproś jeszcze raz, a zastanów się, czy naprawdę tego chcesz. I tak jakoś to mnie ciągnęło przez cały pierwszy tydzień rekolekcji, a tydzień to jest rzecz umowna, ten pierwszy tydzień jest najdłuższy rekolekcji ignacjańskich, gdzieś dziesięć dni trwał. I tuż przed końcem tego tygodnia, przed spowiedzią generalną, otrzymałem tę łaskę i zobaczyłem siebie, jak wyglądam w oczach Bożych. I wiecie co? Całe to zwierciadło, w którym się przeglądałem do tej pory w życiu, roz, rozprysnęło się na drobny mak po prostu. Nie byłoby czego zbierać, gdyby znowu nie łaska Boża, gdyby Pan Bóg tego na nowo nie poskładał zgodnie ze swoim planem. I zakończyło się to spowiedzią generalną, która trwała półtorej godziny, przy czym mówiłem składnie, rzeczowo, nie powtarzając się. Po prostu to była spowiedź z całego mojego życia.
Po tej półtora godzinnej spowiedzi jakoś po prostu nie wytrzymałem, bo to było wielkie napięcie w czasie tych rekolekcji. Wybuchnąłem jakimś szlochem, na co spowiednik mnie jeszcze zbeształ, że mam się wziąć w garść, nie histeryzować. No i wtedy dopiero Pan Bóg dał na osłodę cukierek w postaci ekstazy. To było coś niesamowitego po prostu. Szedłem sobie, bo to był dzień takiej przerwy między tygodniami, ale absolutnie nie miałem zamiaru łamać silencjum. Milczenie zachowywałem, bo nawet mi się nie chciało do nikogo przemówić. Szedłem sobie wzdłuż morza, bo to te rekolekcje były w Gdyni, pojechałem sobie do Sopotu, wzdłuż morza szedłem, rozważałem o sprawach bożych, tak jakbym fruwał wręcz w powietrzu dosłownie, tak mnie to unosiło i bezwiednie, nawet nie wiedziałem, że tam jest kościół, po prostu same mnie kroki zaniosły do kościoła świętego Andrzeja Boboli w Sopocie, gdzie jest wieczysta adoracja. Przed Najświętszym Sakramentem klękam i coś niesamowitego się dzieje. Czułem taki przypływ miłości Bożej, takie, takie ekstatyczne uniesienie, że aż towarzyszył temu ból w okolicach serca, w klatce piersiowej. No, potem były postanowienia niesamowite, wielkie, z czego prawie w sumie nic nie wyszło, no ale jak została ta świadomość, ta świadomość grzeszności, własnej ułomności i to dużo daje w sumie, bo y, mam, mam to poczucie, że jestem słabeuszem, jestem grzesznikiem, że wiele mi potrzeba, że właściwie mogę liczyć tylko na Pana Boga, a nie na siebie. I tego życzę, kochani, wam wszystkim, takiego przeżycia. Dlatego proszę, proście Pana o tę łaskę, abyście wyszli z zakłamania i zobaczyli siebie takimi, jakimi naprawdę jesteście, bo to jest podstawa. Poczuć pod nogami dno, żeby móc się od tego dna odbić i poszybować w górę i miejmy nadzieję na końcu naszego ziemskiego przebytu poszybować stubarwnym motylem do nieba.